Zapewne wielu z Was już się domyśla, dlaczego oglądacie po raz kolejny część mojego mieszkania. No to wczoraj doszło do niezwykłego zdarzenia, a konkretnie liczba widzów na moim liczniku wybiła a, jubileuszowo liczbą dwa tysiące. Jeszcze do tej pory pamiętam swoją pierwszą setkę, kiedy to liczba czterocyfrowa dla mnie moim zdaniem byłaby nieosiągalna. Kiedy już doszło do trzystu, jakoś tak to wszystko spłynęło. E, chyba moment przełomowy był, kiedy dodałem swój filmik z Call of Duty Modern Warfare dwa, że robić poradę i tak dalej, i tak dalej. No i kiedy tysiąc widzów e, zaczyna, już miałem na swoim koncie, kolejny przyszedł niezwykle łatwo, z czego niezwykle jestem zadowolony i przede wszystkim Wam wdzięczny e, właśnie za to. Generalnie nie mam jak Wam podziękować. Naj, najchętniej bym wysłał Wam jakiś bon do Tesco, każdemu z Was, ale niestety nie posiadam ich aż tyle, a w sumie to nie posiadam żadnego. Ale przy okazji chciałbym podziękować, że przez cały ten czas wierzyła we mnie mama, tata, babcia. A, żartuję. E, pogratulować chciałem przede wszystkim sobie, no i wam, że oglądacie kogoś tak wspaniałego jak moja osoba. E, jako e, uroczystość ogłaszam, że napijemy się wspólnie za wasze i moje zdrowie najlepszego polskiego piwa. Ach. Dzięki i na razie.